Witajcie, witajcie, tutaj Ghost, a to jest 22 z kolei odcinek Let's Play Half-Life 2. Zaczynamy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy. I właśnie, ładuje nam się już teleport, on już jest całkiem nisko. Za chwilę zobaczycie nowych przeciwników, o których wspominałem. W gwoli wyjaśnienia ten odcinek miał się ukazać wczoraj, ale ukazuje się dzisiaj, ponieważ nie miałem wczoraj czasu na niego. To tak. To powiedziałem, dlaczego ukazał się dzisiaj. Co jeszcze chciałem? Użytkowniczka onikulara.pl zaproponowała mi, abym nagrał gameplay z gry Borderlands. Ma ona na swoim koncie całkiem sporo ciekawych filmików. O, wsiadam już tutaj do teleportu i są ci nowi przeciwnicy tam, ci biali. Ma ona na swoim koncie całkiem sporo ciekawych filmików z gier Tomb Raider. Chyba ze wszystkich części, albo może tam jednej, albo dwóch jej brakuje, ale cały czas tu uzupełnia, więc szkoda tylko, że nie jest to zwieńczone jej komentarzem, no ale trudno. Oczywiście komentarzem głosowym. Ogólnie jak najbardziej polecam jej kanał, możecie sobie pooglądać. Link teraz widzicie na ekranie.
My God, we made it.
A my przenieśliśmy się do laboratorium Kleinera. Tylko coś jest tutaj trochę za pusto. Kleiner pojechał na wakacje.
Alyx? Gordon?
On znalazł swojego robala.
Get here.
Gdzie on poszedł? I zniknął. <clears throat>
Dear, I had given up
Wejdziemy sobie tutaj. O, ostatnio nie udało mi się wskoczyć tam.
We might not make it either. I think
Ostatnio, w pierwszym odcinku to było. W drugim, przepraszam, w drugim. Może teraz się uda.
Repercussions were felt far and wide.
Ło, a spróbuję jeszcze raz.
What do you mean? Gordon and I were just there a minute ago.
Dupa.
Fascinating. We seem to have developed a very strong
O, fajnie. Jeżeli nie czytacie, o czym oni tam gadają, no to tak się składa, że nie było nas przez chyba 2 tygodnie. Tydzień, no tydzień.
Then what have we missed?
Teleportowaliśmy się tydzień, coś się z czasem zagięło, no i tak to wyglądało.
prospect was taken as a signal to begin the uprising.
I jest powstanie w mieście. Teraz już nie będą nas męczyć, to my będziemy męczyć ich, tych złych.
He is a prisoner at the Citadel.
Bo ludzie jednak swoją siłę mają i sobie poradzą. A to jest taka fajna laleczka.
Very aim in mind.
Tańcząca. Cyk, cyk, cyk. Hawajska.
And another of your friends arrived several days ago.
Jest i Doc.
Ło, i musiał mnie walnąć. On też jest stalowy jak wszystko.
There, see? It's not all over.
W tej grze oni są nieśmiertelni. Pokazałbym wam, ale nie mam granatów. O, z bazuki. Patrzcie teraz. Wszystko odleciało. O, nie, nie.
Yes, Barney, I'm no longer alone.
To jest Barney. Tyż.
Alyx and Gordon have just arrived.
Gordon and Doc have made your bed.
No, kończcie gadać i idziemy.
I want to get Dr. Kleiner somewhere safe, and then
Bo się czas robi. Może co jeszcze chciałem powiedzieć? Boże, zapomniałem.
Okay, Gordon, you heard him.
Zapomniałem. Aha, o tej grze Black and White 2, to jeszcze tak w gwoli wyjaśnienia też przy okazji powiem, że gameplay będzie na pewno.
With you as soon as you get Dr. Kleiner.
Where did we get to?
Tylko nie wiem kiedy. Bo nie chce mi się w nią grać, sam tam jestem, zacząłem i nie skończyłem.
Go on, Gordon. I'll take
Teraz gram w Borderlands cały czas. To też przy okazji jak nagram gameplay, to z kolegą będziemy grać we dwóch i tylko właśnie na niego czekam, bo on się nie umie coś do tego zabrać.
really.
Pokażemy wam tryb kooperacji, który praktycznie od multiplayer, od single playera różni się tym, że gra się w kilka osób, a nie w jedną. Misje są identyczne. No, tutaj gra nam się wczyta. Ładnie. Pierwszy antyobywatel, czyli my. I teraz zaczyna się ten fajny rozdział, o którym ja wspominałem. Będzie on przez cały czas w mieście się odbywał. I jest to coś jak Call of Duty. Można tak powiedzieć. Kombinat to Niemcy, szwabusy, a my jesteśmy powstańcami i ich bijemy. Za pomocą wszelakich dostępnych środków będzie tu taka partyzancka technologia, jakieś mosty z drewna pomiędzy budynkami, takie wiadomo, żeby sobie ułatwić powstanie. Oni mają nowoczesną technologię, a i tak przegrają. Nie powiem, czy przegrają. <laughs> Teraz to już chyba za późno. Tak czy siak, Doc tutaj hardkorzy, rzuca autami. O. Boom. I fajnie. Zrobił im kuku. Teraz powinien przyjść i otworzyć nam tutaj przejście, ale coś mi się nie spieszy. No, otwieraj, otwieraj. Raz, raz. I tutaj idziemy teraz szybko. Cyk. Fajnie. Ła, ale przygrzali. Widać, ktoś miał problemy z gazem. No to pani Krystyna z gazowni z poprzedniego odcinka nie przyszła mu pomóc i mu wybuchło. Boiler mu wybuchł. Boiler, nie boiler. Co jest na gaz? Junkers, o. Junkers, boiler. To samo. To jest taki głupi moment, zawsze nie wiedziałem, że trzeba iść tędy. A to trzeba iść tędy. Hop. I mimo to, że gra się wczytywała minutę temu, znowu się wczytuje.
No i tak to już bywa. Tutaj byliśmy. No nie wiem, o czym mam gadać, żeby nie zanudzać. To są nowe robociki, te co tam latają. O, tu jest powstaniec. Oni wyglądają tak i mają znaczek lambda na łapie. A to są... Co one robią? One nic nie robią, te latające, one po prostu zrzucają nam miny. To jest takie coś, co wam pokażę zaraz. Za chwilę, bo to jest taki fajny, epicki obraz, jak zrzucają ten wyświetlacz. O. Yeah. I teraz mamy swoją drużynę w prawym dolnym rogu, teraz to widzicie w powiększeniu.
We're coming with you. If you hear we can finally make some headway.
Oni będą za nami łazić i nam pomagać. Fajnie, chodźcie. Jak będę pociągał czasami, to wybaczcie, ale mam taki lekki katar przez tą pogodę. Świetne wakacje.
However we can, Doc.
Tak. Aha, bo ja ich muszę wysłać gdzieś.
Let's go!
C im pokazujemy, gdzie iść, a
This way, gang. Follow me.
dwukrotnie klikniemy, to oni do nas przyjdą. Chociaż tego i tak się praktycznie nie używa, bo oni tak zawsze będą za nami szli, a sobie poradzimy bez nich. W sumie oni są tak na ozdobę tylko.
Sorry, Doc.
O czymś mówiłem i zapomniałem o czym. O, przyszli. Boom, ale i boom, headshot. Pięknie. Wczytywanie. A, wiedziałem. A miałem nadzieję, że się pomylę. Ten odcinek przez większość czasu się wczytuje. O, tu są te miny. No właśnie o tym mówiłem.
Watch out for the hoppers! They're everywhere!
Spotkaliśmy je wcześniej. Niech się zastanowię. Nie. To jest takie coś, wchodzimy, ona wyskakuje z ziemi i wybucha, ale my możemy je wyrwać <clears throat> Gravity Gunem, rzucić nimi, one wybuchną, ale też możemy je wyrwać i
Don't waste the hoppers, Dr. Freeman. We can use them against the Combine.
rzucić je z powrotem. One z powrotem wbiją się w ziemię, ale już będą przyjazne w stosunku do nas, a nieprzyjazne w stosunku do kombinatu, więc możemy użyć ich min przeciwko im samym. Przy okazji można je fajnie wykorzystać. Podchodzimy, one wyskakują i łapiemy. Nie trzeba ich wyrywać, tylko trzeba mieć trochę zręczności w odpowiednim momencie to zrobić. Aha, już wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć. Mam złą wiadomość. Troszkę, ponieważ mamy już przy sobie cały swój oręż, który jest do zdobycia w grze. Więcej już nowych broni nie będzie. Może nie nowych broni, jako w sensie, że całkiem nowych, bo jedna nam się zmieni. Ale to wciąż będzie ta sama broń, tylko zyska nowe właściwości. Stridera już widzieliście na początku, mówiłem, że będziemy z nimi walczyć. Ale to jeszcze nie teraz.
Tutaj mamy miasto, headcraby biegają, latają, o właśnie lecą i zrzucają nam te miny. Warto je łapać zawczasu. O, można też za ich pomocą otwierać sobie przejścia. Albo je podnosić i rzucać w kombinat, co jest dosyć zrozumiałe, ponieważ wybuchają, więc są całkiem dobrą bronią, bo są za darmo. Nie trzeba ich... Znaczy no... jakby to ująć. Mamy je za darmo, że... Nie są jak amunicja, o. Że amunicję musimy znaleźć, tak jak ja teraz, czy coś, tylko sobie leżą, podnosimy i rzucamy w ten sposób. Więc nie jest ich szkoda marnować. O, to jest mina. Może ją albo nie, zostawię ją. I o tak, mamy minę i bum. Ktoś tu jeszcze jest? Jest. Pięknie, łeb mu urwało. No, idźcie sobie, misiaczki. Ja chcę przejść. Oni to w ogóle tak nam bardziej przeszkadzają niż pomagają. W epizod 1 przez całą grę towarzyszy nam Alex, ale ona jest tak zaprojektowana przez panów szanownych z Valve, że broń Boże nie wejdzie nam w drogę. Ona zawsze będzie szła obok nas albo za nami, a jak stanie przed nami, to się odsunie. To jest właśnie bardzo fajne, bo nam nie przeszkadza, a wręcz pomaga, bo dosyć celnie strzela. A ci tutaj to są takie łuby, lezą byle jak, włażą w nas i przeszkadzają. O, truposz. Tu jest takie przejście piwnicą. Tu coś chyba było, ale nie pamiętam co. Jeden gnojek tylko tam.
I'm coming with you.
Ten, jak one się nazywają, chciałem powiedzieć Creeper. Za dużo Minecrafta, z headcraby, o. No, tutaj ładujemy się do mieszkanka i tutaj też zakończymy. Siema. Wjazd na chatę. To jest CBA. Gdzie macie pirackie płyty? Oddawajcie swoje Simsy. Suń się. No patrzcie, co oni robią. A, tutaj są jeszcze. No weźcie się, przesuńcie. Gdzie są twoje Simsy pirackie? Dawaj twoje Simsy. O. Jeszcze wysadzimy sobie tutaj. Bum. I ustrzelimy dziada. A, się ładnie przybił do ściany. Jeszcze mu nóżki przybijemy. A drugie się już nie udało. Jakim cudem ja go nie trafiłem?
No, nieważne. Tutaj zakończymy ten odcinek, żeby w fajnym miejscu. Ładnie jest, tutaj koledzy są. Zeskocz na dół. Zeskocz na dół. Oni też się starają od nas odsuwać, ale i tak nam zawadzają. Może dlatego, że jest ich za dużo. Nieważne. Następny odcinek ukaże się w poniedziałek. A gameplay z Borderlands ukaże się wtedy, kiedy się ukaże. Może jutro, a może kiedyś tam. Nieważne. Wiem, że raczej w bliższej niż dalszej przyszłości. No to wszystko, cześć.